Kolumna Zygmunta.
Proszę Państwa, to będzie wyjątkowe spotkanie yy, i na to spotkanie czekałem bardzo długo. Krzysiek Sokołowski, Nocny Kochanek, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki ty jesteś piękny na żywo, Krzysiu.
<laughs> Ciekawe, jak będę wyglądał na martwo, ale to pocieszyłeś mnie, dziękuję.
Witamy cię w programie, który nazywa się Kolumna Zygmunta, a nazwa tego programu, tak się składa, pojawia się w jednym z tekstów waszych piosenek.
A, czyli, czyli ty jednak rzeczywiście słuchałeś.
Przestudiowałem, oczywiście, że tak.
O kurczę.
Czy mógłbyś przypomnieć, o jaki utwór chodzi i jak ten wers leci? Prosimy.
Coraz szybciej wiruje świat, jak kolumna Zygmunta stanął mi ptak.
Skąd u ciebie zainteresowanie ornitologią?
Yy, właściwie to wywodzi się jeszcze z czasów dzieciństwa. Yy, od zawsze byłem nazywany rannym ptaszkiem.
To widać.
I tak, <laughs> tak jakoś zostało, tym bardziej, że później, można powiedzieć, połączyłem się z kolegami z zespołu, także z ptakami, no może i nie, ale, <laughs> ale prawdziwie.
To nie brzmi dobrze. Krzysiu, pogadajmy poważnie, bo ludzie tego oczekują.
O, to będzie ciężko, ale spróbuję.
Wielbiciele sztuki, kultury. Co robi Karol Strasburger w ostatnim teledysku grupy Nocny Kochanek? To właśnie.
To jest wampirem.
A ile prawdy jest w twierdzeniu, że Karol Strasburger jest idealnym wampirem, bo jego żarty są straszne?
Kurde, właśnie okazuje się, że na żywo jest zupełnie inaczej. Mówię teraz całkiem serio.
No.
Ja nie wiem, ile już otrzymałem pytań po tym, jak nakręciliśmy tak. z Karolem klip. Jaki on jest naprawdę, czy on naprawdę takie suche żarty sadzi?
No.
Nawet dzisiaj mój kumpel z Krakowa do mnie dzwonił i między innymi o tym rozmawialiśmy. I ja mówię, no jest zupełnie inaczej. I teraz mówię całk- całkowicie poważnie.
Tak.
Na żywo opowiada żarty takie, których nie mógłbym właściwie tutaj nawet y, zaprezentować. Tak mi się wydaje.
Ale one są tak hardkorowe.
Znaczy nie to, że bardzo, ale takie, takie też.
Mhm.
Potrafi po prostu Karol się bardzo dobrze przystosować do środowiska, w którym się znajduje i gdy znalazł się wśród nocnych kochanków, to okazało się, że można nawet śmiało powiedzieć, że stał się jednym z nas. Bardzo dobrze się zaklimatyzował, bardzo dobrze się czuł w naszym towarzystwie i zresztą vice versa. I opowiadał takie żarty, które jak się później okazało, których po prostu nie może opowiadać na wizji, więc te, które się pojawiają, yy, słynne żarty w familiadzie, no to one po prostu muszą takie być, żeby nikogo nie urazić, szczególnie w tych czasach. Wiesz, no na przykład, no widzisz, na przykład żarty o murzynach, yy, o Boże,
I w tej telewizji. Krzysiu, porozmawiajmy o po poważnie, bo ludzie tego oczekują.
odpadają.
<clears throat> Gdzie jesteśmy? W którym momencie rozmowy?
Yy, tutaj o ptakach było.
O ptakach było i o panu Karolu było. A propos tych żartów, bo ym, bardzo często jest tak, że ludzie spotykając prywatnie pana Karola oczekują, że on będzie rzucał sucharami. Jak jest w waszym przypadku? Spotykasz się z takimi sytuacjami, że ludzie prywatnie y, jakby oczekują od ciebie, że będziesz taki jak w piosenkach, taki jak na scenie. Bania, Krzysiu.
Wiesz co, naj, najbardziej, <laughs> to oczywiście, że tak, ale najbardziej da się to odczuć po koncertach, gdy schodzimy do publiczności.
Nie przepijaj pierwszego, <laughs> Krzysiu.
My mamy taki zwyczaj, taką niepisaną zasadę w zespole Nocny Kochanek, że po tym jak skończymy koncert, schodzimy chociaż przybić piątkę.
Tak. Mhm.
Zazwyczaj jeszcze staram się wyjść na jakieś zdjęcia, krótkie tam jakieś rozmowy.
Bardzo to miłe, ludzkie, nie gwiazdorskie.
No tak się staramy. I wtedy właśnie, wychodząc ludziom naprzeciw, oni tak się czują dobrze chyba w naszym towarzystwie i odbierają nas w stu procentach takimi, jaki, jacy jesteśmy na scenie. Zdarzają się sytuacje, że wiesz, ktoś podchodzi do ciebie i na przykład łapie cię za sutki, wykręca, czochra ci włosy.
No ale to ci się akurat podoba trochę.
No i wiesz, zależy kto to jest, ale, ale to tak, to muszę przyznać rzeczywiście.
Masz rację.
No i widzisz, i, i zbiłeś mnie z pantałyku, no bo to prawda.
Ale to niesamowite, bo jak spotykamy Jana Błachowicza... Jak... Jak... <laughs>
<laughs> Ale wiesz co, była na przykład jedna taka historia dzi- najdziwniejsza, chyba jedna z najdziwniejszych, jaka mi się przytrafiła.
No.
Stanął koło mnie gość, młodszy ode mnie, nie wiem, z pięć lat. I tak delikatnie, tutaj ludzie cykają zdjęcia, on, y, Krzysiu, mm, mógłbym cię złapać za dupę?
I?
No i tak właśnie nie wiadomo jak zareagować, bo wiesz, jak zareagujesz, że tak, będzie trochę dziwne. Jak od razu powiesz, że nie, to on powie, no zaraz, no to taki niby wyluzowany, tu nie pozwala.
Trochę dziwnie.
Naprawdę rzadko zdarzają się takie...
Głupio. Jeszcze gdyby był w twoim wieku, to jeszcze bym zrozumiał, ale młodszy to, <laughs> to już...
<laughs> Nie, wiesz co, a jeśli, jeśli by się okazało, że na przykład jest yy, niepełnoletni? No właśnie.
No to już nie, to nie, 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 to nie ma gadki w ogóle, już koniec.
No.
Koniec. Zmieniamy temat. Jechałem, jechałem wczoraj z żoną samochodem i kiedy słuchaliśmy dziewczyny z kebabem, to moja żona powiedziała, muszę przyznać, nikt tak w Polsce nie śpiewa o miłości. To chyba komplement, nie?
To trochę jak z, niby taka, można powiedzieć, parafraza Artura Rojka.
Tro, troszkę, tak, a ty nawet jak zmruża oczy, trochę jesteś podobny.
<laughs> Tak, mówią mi, że z pleców najbardziej.
Tak?
Tak, tak, cały rojek.
Artur też jest owłosiony na plecach?
<laughs> Nie no, właśnie jestem gładziutki.
Jesteś?
No, a, na plecach, tak, też.
Też. Mhm. Nie, nie włączałem żonie utworu Smoki i Gołe Baby, stwierdziłem, że wystarczy. Wróćmy do wampira. Czym jest wampir? Bo teraz posłuchamy, jakbyś tak...
To zależy, zależy właśnie jeszcze który. No, nasz wampir to jest wampir wege. I to jest taki wampir, który jest sam w sobie paradoksem, bo to jest wampir, który boi się krwi. U nas takie paradoksy i takie anomalia dosyć często występują, jak chociażby w kawałku, który wcześniej odpaliłeś, czyli Andrzeju, jak ci na imię, czyli pytamy, jak na imię ma Andrzej.
Mhm.
Tutaj jest o wampirze, który boi się krwi. Takich absurdów u nas zresztą można znaleźć bardzo dużo, jak chociażby pigułka samogwałtu i wiele, wiele innych. Także wampir bardzo dobrze, tak nam się przynajmniej wydaje, wpisuje się w konwencję Nocnego Kochanka i w nasze teksty. Zapraszam do odsłuchania.
No to łyk wody, Krzysiu. O to, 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 tak. Ziemniaczki zostaw.
Kolumna Zygmunta.
A naszym gościem dzisiaj Krzysztof Sokołowski. Panie Krzysiu, pan rozplątał te słuchawki?
Nie, a piję tylko kawę i wodę.
Pan y, poradzi?
Udało się.
Cudownie. Drodzy Państwo, ostrzegaliśmy, że to będzie program radykalny, także proszę zawieźć dzieci do babci albo do dziadka, a ja zadaję kolejne pytanie.
<laughs> Przepraszam, tylko tak, że taką wtrętkę zrobię, ale kiedyś mieliśmy taką sytuację właśnie a propos dzieci i wywożenia do babci, dziadków.
Boję się tej wtrętki.
Yy, fani chyba już znają tę historię, bo wielokrotnie gdzieś tam opowiadałem, ale bardzo ją lubię. Graliśmy koncert w, yy, kurczę, w Gnieźnie i miałem zaproszenie do miejscowego radia.
Mhm. Mhm.
I to było wejście chyba tak mniej więcej czternasta piętnasta, środek dnia i opowiadałem o właśnie pigułce samogwałtu i no, dyrektor programowy pozwolił na to, żeby ten kawałek <laughs> poleciał, pojawił się na antenie i po emisji tego kawałka dyrektor do nas przychodzi do, no, do studia i mówi, że będziemy musieli pomału już kończyć program, bo jest jakiś tam problem, bo dostał telefon, że ojciec syna wiezie ze szkoły i on teraz musi mu tłumaczyć, co to jest samogwałt.
Środek dnia. Poleciał. Do studia. Mhm.
A tu...
Ale właśnie, czy to jest, ale to jest wasz problem, czy jego problem? Przepraszam bardzo.
No właściwie to jest... Znaczy nie... Słowo problem jest chyba zbędne, bo właściwie to my ten problem rozwiązaliśmy. On już grunt dzięki nam... Dzięki, znaczy my zrobiliśmy mu grunt właściwie pod taką lekcję, lekcję życia.
Tak, pod poważną dyskusję, tak. Edukację seksualną, tak.
Tak, no ale nie potrafił tego docenić i jeszcze kazał nas zdjąć z anteny.
Co ty opowiadasz? Że przecież wy bawicie ucząc, uczycie bawiąc.
No. Tak, też słyszałem.
I zostańmy w tematach rodzinnych. Czy rodziny są z was dumne?
A, to też pamiętam, jak przy okazji drugiej, drugiej płyty przyjechałem, no taka anegdotka, no przyjechałem do domu z drugą płytą ze Zdrajcami Metalu i tam no jest kilka takich, no może niezbyt takich poprawnych politycznie tekstów.
Kolejna anegdotka, no. No nie brzmi to jak kolenda, no.
Nie brzmi to jak kolenda. I pamiętam, że puszczałem to moim rodzicom, starszych ode mnie jednak o te parę lat. No i tak słuchają, nie no, muzyka, wszystko Krzysiu fajnie, no ale tu z tymi tekstami. I ja już sobie wyobrażam, jak ci moi rodzice opowiadają swoim znajomym, patrz, tu jest płyta mojego syna, posłuchaj, posłuchaj, to jest bardzo dobre, bardzo fajne granie. Zwróć uwagę na kunszt, jeśli chodzi o teksty przede wszystkim. Także, <laughs> ale przywykli.
I tak sąsiadka tak siedzi. Wiesz co, to o koniu fajne, ale o wymiotach takie. <laughs>
Także chyba trochę przywykli, znaczy, no jakby nie było, siłą rzeczy znają mnie od dziecka, więc cudów chyba nie oczekiwali.
No.
Yy, także akceptują, <laughs> a nawet wspierają.
A czy w liceum w Skarżysku znajdziesz się w gablocie wśród wybitnych absolwentów?
Jest taka, jest, jest, <laughs> no tak, jest takie zdjęcie, yy, które stało się memem internetowym.
Polecimy po twoim życiorysie, nie wiem, czy zauważyłeś, tak? <laughs> Tak szybciutko.
Nie wiem, czy widzieliście i czy słuchacze widzieli. Yy, powiedziałem do ciebie w liczbie mnogiej, chyba to taki wyraz szacunku.
Dziękuję.
Jest takie zdjęcie gabloty, właśnie takiej typowej ze szkolnego korytarza, która jest zupełnie pusta, nie ma tam jednego zdjęcia <laughs> nawet, jest napis nad tym, z nich jesteśmy dumni.
Mhm. <laughs> I to jest piękna metafora.
To czuję, że w tej gablocie jestem.
Piękna metaforyczna odpowiedź na, na to pytanie. Ale myślisz, że oni mogliby analizować twoje wiersze w tej szkole? To byłoby super. Na lekcjach polskiego.
Wiesz co, nie wiem jak na lekcjach polskiego, ale zdarzały się już, jakkolwiek by to nie brzmiało górnolotnie i trochę dziwnie, ale zdarzały się już prace naukowe na temat tekstów Nocnego Kochanka, na temat humoru w muzyce, na temat zjawiska i tak dalej.
No, no jest co analizować, umówmy się.
Ja oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszystkim musi się ten humor podobać, natomiast bardzo mnie cieszy, gdy ktoś potrafi docenić jakieś, jakąś tam zabawę słowem, gierki właśnie językowe, które staram się jak najczęściej wplatać.
I które, nad którymi też czasem pracujemy z ojcem Arkadiuszem, z, którymi, z którym czasem razem piszemy teksty. I, i fajnie, że ktoś jest w stanie to dostrzec, a nie, no nie wiem, bo zdarzają się też takie opinie, że ktoś operuje takimi, wiesz, skrótami myślowymi, że e, dziewczyna z kebabem, o, ale super śmieszne, o, sosy kapią jej na bluz, na biuzdi, o, i z tego mam się śmiać.
Wymioty, alkohol, bo aha, ha, ha, ha.
Tak, tak.
Mhm.
A jeśli ktoś yy, no, zagłębi się w te teksty i spędzi nad nimi dłużej niż tam te dziesięć sekund, to mam nadzieję, że dostrzeże coś więcej niż właśnie te, yy, te wymioty spowodowane spożyciem alkoholu.
Nie, przepraszam, bo mi się rzucił w oczy wasz tekst. Grzejnik na fulla, sposób sprawdzony, trzeba zdjąć majtki, by nie być spoconym. I tak sobie próbuję przeanalizować to, co powiedziałeś przez ostatnie kilkanaście <laughs> sekund. Dobrze. I, idąc dalej, linią twojego życiorysu. Jeśli ja miałbym zdecydować, Krzysiu, to ty powinieneś mieć pomnik przy A O S-ie w Lublinie, na miasteczku akademickim. My się wychowaliśmy na jednym miasteczku akademickim, drodzy państwo, z Krzysztofem.
To to prawda, tak.
Jesteśmy właściwie w jednym wieku. Można powiedzieć, że się mijaliśmy. Ty pewnie tego nie pamiętasz i ja na szczęście też tego nie pamiętam.
A jak mieliśmy <laughs> pamiętać, jak to było na imprezach studenckich? To
To było na imprezach studenckich. Ale patrz, jak to wszystko zatoczyło.
ja niewiele w ogóle z tego pamiętam.
Jak to się wszystko stało, że ty teraz wylądowałeś jako gwiazda na imprezach studenckich? Bo będziecie się w tym, w tym roku bawić ze studentami, bawicie się w tym miesiącu ze studentami.
Ja pierniczę.
W ogóle bardzo obfity kalendarz przed wami, plenerowy.
Tak. Yy, czy gwiazda to może tam nie przesadzajmy, bo ja cały czas czuję się na tych imprezach, jakbym był jednym ze studentów, ale miło, że tak mnie określiłeś. Yy, dziękuję.
Gwiazda.
Tak, tych koncertów rzeczywiście jest sporo. Najbliższy koncert już jutro, czternastego maja na Stadionie Syrenki w Warszawie.
Tak.
Powracamy na Juwenalia. Yy, dzień później koncert nietypowy.
Będziesz, będziesz czytał wszystkie koncerty po kolei i wszystkie terminy?
Kurde, dlaczego zdradziłeś, że ja czytam? Ja to wszystko z głowy. Z głowy.
A tak, masz te... Nie.
Nie, myślisz, że ja to czytam, gołe baby oglądam na telefonie.
Ty sobie robisz selfie. <laughs> Czyli oglądasz gołe baby, dobra.
A dzień później, czyli piętnastego...
To jest nasze ostatnie spotkanie w tym radiu, Krzysiek. Już nie będzie więcej. Także miło cię było poznać.
Podej- podejrzewam, że mogą cię zwolnić, przykro mi.
Mhm, mhm. To był zaszczyt. Dobra, Krzysztof, mów o tych koncertach, co z nimi?
Tak, piętnastego maja gramy w Zabrzu, trzysta dwadzieścia czy nawet ponad metrów pod ziemią w kopalni Guido.
No.
Niestety koncert wyprzedany, także już go nie reklamuję, ale chciałem się pochwalić.
Super, powiedziałeś już, no.
To będzie koncert ostatni w ramach prawie kulturalnej trasy. Zamykamy ją właśnie w Zabrzu tym koncertem, a pozostałe w najbliższym czasie to są typowe koncerty plenerowe, Dni Miasta, Ziemniaka i tak dalej, Juwenalia. Na przykład dwudziestego maja w Opolu, dwudziestego pierwszego maja w Ostrołęce i tak dalej, i tak dalej. Chyba nie ma sensu, żebym teraz wymieniał te wszystkie miejscowości, natomiast ich jest, yy, wszystkie właściwie koncerty są wypisane na naszej stronie facebookowej, na Nocnym Kochanku na Facebooku.
Nie, zerknijmy sobie na wasz fanpage, na wasze sociale.
Są na wierzchu, na zdjęciu w tle.
Odsyłamy. Ale, Krzysiu, nie ma tam informacji, kiedy nowa płyta Nocnego Kochanka. Wampir, słuchaliśmy tego singla, który zapowiada waszą nową płytę, no i kiedy ta płyta?
No tak po wakacjach tak myślimy, że to będzie dobry czas. Akurat jak dzieci powrócą do szkół, młodsze i starsze, studenci będą już pomału zbierać się do tego, żeby wrócić na uczelnię. Także tak myślę, że końcówka września gdzieś to chyba będzie taki właściwy czas, żeby tę płytę wydać. Do tego czasu planujemy jeszcze jakieś single wypuścić, dodatkowe jakieś klipy.
Okej.
Zresztą ostatnio jednak nawet kręciliśmy w Skarżysku i
W rodzinnym mieście.
zakończył się jakąś dziwną akcją na hulajnogach.
Yy, Nocny Kochanek, zespół Nocny Kochanek jeździł nago na hulajnogach. Nie będziemy o tym rozmawiać. Krzysztofie, w trzech zdaniach, czego możemy się spodziewać po nowej płycie Nocnego Kochanka?
Fu, czego można się spodziewać? Yy, można spodziewać się niespodziewanego.
Pierwsze zdanie. Drugie zdanie.
<laughs> A ile miałem? Trzy? Oj, to było to trzecie.
Jeszcze jedno. Ży- Życzę ci, żeby rodzina była z ciebie dumna.
Kurczę. <laughs> Oj, będzie ciężko.
Krzysztof Sokołowski, Nocny Kochanek, dziękuję.
Dzięki.